Panzerkampfwagen IV to nowy projekt odbudowy prowadzony w polskim muzeum. Ten niemiecki czołg średni był do końca 1944 roku podstawowym wozem bojowym sił pancernych III Rzeszy, stopniowo zastępowanym przez Panterę, ale produkowanym do samego końca hitlerowskich Niemiec i służącym na wszystkich frontach II wojny światowej. W warsztacie Tank Huntera odbudowywana jest właśnie oryginalna, najpóźniejsza wersja tego czołgu, Ausführung J, która posiadać będzie właściwy dla tego pojazdu silnik benzynowy Maybach HL120 oraz ciekawe Thomas Schurzen osłony przeciw pociskom kumulacyjnym stosowane przez Niemców w końcu wojny. Obecnie kompletny kadłub Panzer IV staje na własnych kołach, a już niebawem rozpoczną się prace przywracające jego mobilność. Panzer IV był najliczniej produkowanym czołgiem III Rzeszy. Do 1945 roku powstało ponad 8,5 tysiąca tych maszyn w kilku wersjach produkcyjnych. Pełny materiał z odbudowy znajdziecie pod linkiem w opisie. Panzer IV będzie można zobaczyć już w drugiej połowie 2025 roku w Muzeum Pancernym w Kłaninie. Tank Hunter, subskrybuj po więcej czołgowych historii.